Zapraszam dzieciaki tutaj, bliżej chodźcie. Tylko prośba, nie wchodźcie tutaj na ten pierwszy stopień, bo potem ja nie mogę spokojnie przechodzić, bo troszkę tutaj blokujecie, moi drodzy. Zapraszam. I uwaga, żeby nie rozmawiać. Jak zobaczę, że ktoś będzie rozmawiał, to się troszkę rozzłoszczę. Bo słuchajcie, nie po to tu się gromadzimy, żeby prowadzić jakieś pogaduszki, ale po to, by słuchać słowa, które jest do was skierowane, zadawać pytania i słuchać na nie odpowiedzi. Pytanie numer 1. Czy w Płocku jest jakiś sąd? Mówicie, że jest. Dobra. A ktoś może wie, gdzie ten sąd się znajduje w Płocku?
W Starym Mieście.
Tak, na Starym Mieście. Dobra. Okej. I duży jest ten sąd, czy mały? Ten budynek? Duży. O właśnie. A jak jest duży ten sąd, to chyba dużo tam mają różnych spraw, prawda? Jakby były ze dwie sprawy na rok, to by wystarczył może jeden pokój. A jak jest duży sąd, to mnóstwo tych spraw pewnie w tym sądzie się odbywa. Dobra, w Płocku mamy dwa sądy, rejonowy i okręgowy, różne sprawy mogą być w tym sądzie. A o co ludzie mogą, po co ci ludzie mogą być w tym sądzie? Co to za sprawy tam się mogą odbywać? Z jakiej to okazji te różne przesłuchania?
Kradzież samochodu.
Na przykład kradzieże, ale już teraz nie powtarzamy, że kradzieże, jakie jeszcze inne rzeczy mogą być?
Przestępstwa.
Jakieś różne przestępstwa. Dobra, co jeszcze?
Rozwody rodzinne.
No właśnie, jak ludzie się rozwodzą, też w sądzie te sprawy zatem są bardzo trudne i przykre sprawy, ale to też sąd rozstrzyga, nie? Bo coś tam się wydarzyło w małżeństwie.
Ślub cywilny.
A to jest inne miejsce, to nie w sądzie ludzie biorą ślub, tylko w urzędzie stanu cywilnego, ale jak już nie chcą tego ślubu, no to wtedy rzeczywiście idą do sądu.
Włamania.
No to już było kradzieże, no to włamania, no to podobne. No jeszcze i inne rzeczy. Popatrzcie, ktoś kogoś oszukał, może zabił, nie? Ktoś może spowodował jakiś wypadek, nie? Trzeba wyjaśnić tę sprawę, kto był winny. A może ktoś kierował autem, a wcześniej pił alkohol, no to idzie do sądu, nie? I słuchajcie, żeby w takim sądzie się pojawić, Coś trzeba dostać, nie? I, o właśnie, ktoś mówi już list. Ja powiem wam, że nigdy na rozprawie żadnej w sądzie nie byłem. Jedynie mam takie wyobrażenie z telewizji, jak to może wyglądać i że w tym sądzie kto tam jest najważniejszy? Sędzia. Kto jeszcze w tym sądzie będzie się znajdował? Policja. Tak, kogoś może przyprowadzić policja. Proszę podejść. I tutaj też już podchodzę.
Obrońca.
Jest obrońca, czyli adwokat. Już mamy dwie osoby. Kto jeszcze?
Ludzie.
No tak, są ludzie jacyś. Dobra.
Ochrona. Protokolant.
Dobrze.
Świadek.
O, dobrze. Jeszcze prokurator. Co on będzie robił? Będzie oskarżał prokurator, nie? Wydrukowałem z internetu, nie to, żebym dostał. Jest akurat tutaj Warszawa, taki akurat znalazłem. Sąd Rejonowy w Warszawie. Adres sądu, data, kiedy to wyszło, jakiś numer, tak, tego powiadomienia i jest napisane u góry co? Wezwanie. Czyli do sądu dostaje się wezwanie, nie zaproszenie, ale wezwanie, to poważnie brzmi. Wzywam kogoś. I tu mamy napisane Sąd Rejonowy w Warszawie. Pierwszy Wydział Cywilny wzywa pana, aby w dniu 2 stycznia o godzinie 9 stawił się w sądzie w sali numer 1. Ale poważnie brzmi. Gdzie będzie przesłuchany w charakterze świadka. Uff, to jeszcze nie tak najgorzej, nie? Gorzej jakby był oskarżony. Albo by był ktoś właśnie ofiarą, nie? No to też czeka na tę sprawiedliwość. Jako świadek. W sprawie z powództwa. O właśnie, czyli ktoś kogoś wezwał przeciwko komuś. O, będą się sądzić. Może o jakąś umowę ktoś złamał, nie? I teraz będą się sądzić. I pod spodem jest napisane, że... O Boże, nie, alfabetu nie znają. Co jest napisane? Jakie policzenie? Tu palcem. Stawiennictwo obowiązkowe. No to poważnie brzmi. Jak myślicie, wypadałoby na takie wezwanie odpowiedzieć i przyjść, jak ktoś dostał? Dobra, jest pouczenie jeszcze tutaj na dole. Przeczytam tutaj ze dwie rzeczy.
Za nieusprawiedliwione niestawiennictwo w sądzie skaże się taką osobę na grzywnę, czyli będzie musiał zapłacić, bo nie przyszedł. Wszyscy czekali, a on nie przyszedł. Odpuścił sobie sprawę. A w razie ponownego niestawiennictwa świadka, niezależnie od nałożenia nowej grzywny, może zarządzić jego przymusowe sprowadzenie. Policja pewnie przyjedzie, tak mówi, że policja tam jest. Policja kogoś przyprowadzi. Dalej. Nieusprawiedliwione niestawiennictwo z powodu choroby może nastąpić przez złożenie świadectwa, tutaj właśnie zaświadczenia lekarskiego. O, ale tu jest fajne. Posłuchajcie, świadkowi przysługuje zwrot kosztów podróży, kosztów noclegu i utraconych zarobków lub dochodów związanych ze wstawiennictwem w sądzie. Czyli poszedł do sądu, nie mógł pracować, to mu jeszcze zwrócą za to, nie? No i tam jeszcze jakieś inne rzeczy. Ale jest taki sąd, na który takiego wezwania listownie nikt nie dostanie. Może ktoś ma pomysł, co to są za sądy, że nie dają takiego wezwania? Co to jest za sąd? Jest taki jeden sąd, że nie przysyła wcześniej pisemka. No trudne pytanie, nawet i dla dorosłych może.
Sąd Boży.
O właśnie, dobrze. Uczyłem ją w przedszkolu, widzicie, jak wszystko wie. Sąd Boży. Na sądzie Bożym, moi drodzy, nie dostajemy wezwania. Pan Jezus mówi, nie znacie dnia ani godziny, kiedy na ten sąd zostaniecie wezwani. Tu było wezwanie, ktoś dostał w charakterze kogo? W charakterze świadka. Czy na sąd Boży to Pan Bóg powie, dobra, słuchaj, kończymy twoje życie, umierasz, bo będziesz teraz świadkiem w czyjejś sprawie, czy nie? No raczej nie. Czyli w czyjej sprawie ten sąd będzie? Chodź bliżej. Widzę, że po oczach, że wiesz.
Żeby pójść do nieba albo do piekła.
No dobra, ale w czyjej sprawie? Pana Zisia, czy pani Krysi, czy w czyjej sprawie to będzie? O, ksiądz Franciszek odpowiada. O, tutaj idę. Głośno do mikrofonu poprosimy.
W naszej sprawie.
O, właśnie, w naszej sprawie. Nasze życie się zakończy i Pan Bóg mówi, słuchaj, teraz będzie się odbywał sąd w twojej sprawie. I Pan Bóg będzie nas sądził. Jak myślicie, Pan Bóg jest sędzią sprawiedliwym, czy raczej kiepskim sędzią? Sprawiedliwym. Czy wszystko wie?
Ktoś mówi, że nie. Wszystko wie, moi drodzy. On nawet wie, dlaczego coś żeśmy zrobili, co żeśmy myśleli, zanim zrobiliśmy coś dobrego czy coś złego. Zna w całości nasze serce i nasz umysł. Wie bardzo dobrze, co nami kierowało. Może ktoś ze strachu zrobił coś złego. To jest oczywiście mniejsza wina, jeżeli na przykład ktoś kogoś oszukuje dla chęci na przykład wykorzystania go. Że na przykład powie, tak, słuchaj, to jest bardzo dobry telefon. Albo o, płytę z grą, jeszcze lepiej. O, to już mniejsza rzecz. Płytę z grą, bierz tę płytę, bardzo dobra gra. Tamten daje mu, ile za taką płytę z grą można komuś zapłacić używaną? 500 zł, 200? To nowa chyba tyle kosztuje, ludzie. Tak, 1500 kosztuje nowa gra, na pewno. To byście w nic nie grali. Za takie pieniądze to by rodzice powiedzieli, to kupimy te warcaby, będziesz grał. Nie. Moi drodzy, powiedzmy, używana gra, 100 zł. A już sobie pograłem, chcesz kupić, proszę bardzo. On wsadza tę płytę, ona nie działa. Oszukał go, celowo go oszukał. Okropna rzecz, bo ktoś celowo wyrządził jakieś zło. I Pan Bóg wie, czy to było celowo, czy ktoś nie wiedział, czy ze strachu i tak dalej. I teraz, kiedy człowiek staje na sądzie, Pan Bóg przede wszystkim zapyta najpierw, mój drogi, powiedz mi, ile w twoim życiu było czego? Dobra, dobrze, czego jeszcze? Nie, najpierw zapyta o dobre rzeczy. Nie, najpierw zapyta o rzeczy dobre. Ile było dobra w twoim życiu? Ile w twoim życiu było miłości do mnie, do drugiego człowieka? Chodź, najpierw tak się pochwal. Pochwal się, co dobrego w twoim życiu się działo. No i powiemy, a potem Pan Bóg powie, a teraz, no, zobaczymy, ile tych złych rzeczy było. Na starych obrazach to na przykład była taka waga, nie? I że na tej wadze ludzik był. Takie są stare obrazy i siedzi ludzik na tej wadze. I teraz, co to będzie? Jak waga się porusza, wiemy, są szalki, nie? W tej wadze. I teraz, jak coś jest cięższe, położymy dwie rzeczy na wadze i przeważa. Właśnie. I teraz, co przeważy, czyli na dół opadnie. Co przeważy? Na dół co opada? Jakbyśmy położyli na wadze cegłę i pudełko zapałek, nie?
Cegła opadnie. Dlaczego ta cegła opadnie? Bo jest cięższa. I właśnie, i Pan Bóg nie liczył nas w kilogramach, czy jak umarłeś, to ważyłeś 300 kilo, o, to pójdziesz do nieba, bo waga na sam dół. Słuchaj, no to już rzeczywiście, jak postawimy kogoś innego, lżejszego, no to jesteś cięższy, czyli idziesz do nieba. Czyli to, co cięższe, idzie do nieba, ale nie ze względu na kilogramy, ale ze względu na co? Na dobro. Czyli Pan Bóg właśnie zważy, ile w tobie było dobra i miłości. I jak ktoś okazał się zbyt lekki, czyli w nim było tego dobra za mało i nie poszedł do nieba, to co wtedy? Idzie do piekła. Na szuflę go biorą i do pieca. Prorok Malachiasz o tym pisał, że jak słoma będą płonąć w tym piekle, ale się nigdy nie będą spalać, będą cały czas płonąć, ale się nie spalać. Ale słuchajcie, jakby się tak okazało, że no człowiek się starał, nie? I tak w życiu mu, taka piosenka, znowu w życiu mi nie wyszło. I ktoś powie, no znowu, no nie wyszło mi to życie, ale nie był aż taki zły, nie? To też idzie na te szufle i do piekła. Gdzie?
Do czyśćca.
Idzie do czyśćca. I co w tym czyśćcu będą z nim robić? Będą go czyścić. Szczotką z drutu będą go czyścić z jego grzechów.
Obmywać go z grzechu.
Obmywać z grzechów, czy czyściec to jest pralnia albo warsztat, bo troszkę tak to wygląda, jak z tego co mówicie. Tak jak do lakiernika ktoś zardzewiały samochód daje, nie? On tam trochę poczyści, szpachlę nałoży, troszkę tam papierkiem ściernym to wygładzi i maluje na nowo, nie? I ktoś myśli, że samochód niebity, elegancki, nigdy nie pogniesiona maska, nie? A jednak był wypadek. Nie na tym polega czyściec. Czyściec to jest kara. Czyściec to też jest kara. Tak jak ktoś na przykład ma karę za coś, ale nie znaczy to, że już zasłużył na najgorszą, na najcięższą karę. Nie. Musisz teraz troszkę pocierpieć, odbyć karę, żeby twój dług został spłacony. Co potrzeba?
I jedynym ratunkiem dla tych, którzy są w tym czyśćcu, jest modlitwa.
Pięknie właśnie to chciałem powiedzieć, że ratunkiem jest modlitwa. Kolejny owoc, słuchajcie, mojej katechizacji, ten mały człowiek. Oni wszystko wiedzą, albo mam takich uczniów zdolnych, bo wątpię, żebym wszystko był w stanie im powiedzieć. Rodzice mnóstwa mądrych rzeczy ich nauczyli. Właśnie jesteśmy po uroczystości Wszystkich Świętych. Wiemy, że ta modlitwa jest im potrzebna. I moi drodzy, my co możemy zrobić dla siebie? Żyć w sposób święty. Jak najwięcej dobra, jak najwięcej miłości, jak najwięcej wiary.
Ale to robimy dla siebie, ale też jesteśmy coś winni tym, którzy przed nami już odeszli z tego świata i im jesteśmy winni. Post, modlitwę i jałmużnę, czyli uczynki miłosierdzia. Dla siebie też to możemy zrobić. Tak? Ale dla tych czyśćców bardzo mocno też o to was proszę, ponieważ oni sami dla siebie nic już tam zrobić nie mogą. Oni są tam jak żebrak, który czeka na to, żeby ktoś dla niego zrobił coś dobrego. To tak jak ktoś dostaje takie wezwanie do sądu, że ma być świadkiem, czyli ma posłużyć się prawdą, ma pomóc czemu? Świadek? Prawdzie. Ma powiedzieć prawdę. Ma pomóc obronić prawdę. I tak samo my mamy też poprzez naszą modlitwę za tych, którzy cierpią w czyśćcu, obronić prawdę o tym, że kochamy tych, którzy przed nami już odeszli. Tam, gdzie ci palą świeczki, w różnych intencjach zapalamy świeczki, czy tutaj jak się modlimy, czy na cmentarzu. One symbolizują naszą modlitwę. Więc moi drodzy, chcę wam powiedzieć, niech ta wasza modlitwa cały czas będzie obecna i niech trwa. Ta świeczka kiedyś się wypala, nie? I już przestaje świecić. Ale nasza modlitwa niech zawsze będzie obecna. Za tych, którzy odeszli, którzy są zmarli, są w czyśćcu i za nas samych i za naszych bliskich. Szczególnie może właśnie o nawrócenie tych, którzy ciężko grzeszą. Moi drodzy, mówię amen i was odsyłam z powrotem do rodziców. Idźcie, kochani, tam do nich. Czy z kim przyszliście, może z babcią, dziadkiem.